Siemano, siemano, glitch na Expa Fortnite. Zostaw łapę, zostaw suba. Kodzik do mapy masz u góry 188 00181 3923 wersja 5. Generalnie tak, zabicie w to dostajecie expa, za odbieranie tu pieniędzy dostajecie expa i możecie sobie robić to w ten sposób, czyli o pyk, odbierać co chwilę i co chwilę dostawać expa. Ale to jest dosyć słaby sposób, chociaż dosyć, dosyć również i dobry, no bo jak sami widzicie, w sekundę wbijam po 2000 expa. No ale generalnie możecie sobie ulepszać rzeczy, tam macie jeszcze takie monetki do zbierania, za nie również dostajecie expa, no i jak sami widzicie, w tym momencie za każdą budowlę dostaję po 600 expa. Przebiegniemy się tutaj, zobaczymy, ile dostaniemy za takie oto monetki expa. No i co, wpadajcie na tą mapę, 250 expa plus 16 dolarków, dzięki czemu możemy więcej ulepszyć. Tym oto się cofamy, podchodzimy do tego i znowu możemy sobie bić, zbierać, bić, zbierać, bić, zbierać, bić, zbierać. I za to dostajemy fajne, fajne ilości expa. Ja już sobie tutaj trochę gram i wbiłem trochę poziomów. Tu mamy jeszcze taki mnożnik, pyk. I teraz mamy taki mnożnik i za ten mnożnik dostajemy więcej jeszcze, jak sami widzicie, tych pieniędzy. Przy okazji macie tutaj również różne ulepszenia. Pyk, w tym momencie ulepszyłem sobie to i teraz dostaję więcej pieniędzy, dzięki czemu dostaję więcej pieniędzy i kasy. Tu macie takie monetki, za te monetki dostajecie to i za kręcenie tym kółkiem dostajecie pieniądze, dzięki czemu dostajecie kasę. Znaczy expa właściwie. No i generalnie co? No biegacie, ulepszacie. Jest to dosyć łatwa, prosta mapa. Jedna z łatwiejszych i lepszych, bo to jest od takiego samego twórcy, co już kiedyś była mapa, tylko wtedy to była jakaś Yacht Simulator czy coś takiego. No a teraz jest to Pizza Tycoon, no i jak sami widzicie, brakuje mi 1000 expa do poziomu, a już go za sekundę pewnie dobiję. W ten oto sposób, pyk. A możecie robić też tak, pyk, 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 pyk. No i dostaje się też dużo ilości expa, jeśli zależy wam na szybkim expie. No a jeśli zależy wam na takim trochę AFK expie, no to wystarczy, że po prostu będziecie sobie czekać na pieniądze, no i dostawać przy okazji za to kasy. No a ja sobie tak biegam i dostaję, jak sami widzicie, po 8000 już expo, no a to są tylko biegi, że tak powiem. Także dzięki temu również możecie zdobyć fajne ilości expa. O, albo tak. I za to dostajecie expa.
No i tak dalej, i tak dalej. No 11 koła expa wbiłem, 480, teraz sobie idę pokupować rzeczy i za to również dostanę expa. Także moim zdaniem łatwo się dosyć wbija expa. No a oprócz tego, że się wbija łatwo, no to przede wszystkim dużo, bo myślę, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Teraz jakiś basement odblokowałem. Tutaj teraz mogę sobie rzeczy ulepszać. Tutaj mam znowu kolejny jakiś clicker, dzięki czemu dostaję expa i tak dalej, i tak dalej, dzięki czemu cały czas w ten oto sposób expie. No jak sami widzicie, mam 66 tysięcy expa i brakuje do kolejnego poziomu, a jak wchodziłem na mapę, to miałem początek 67 poziomu, a już mam 68, prawie w połowie. No i co, ulepszacie, zmieniacie i tak dalej, i tak dalej. No mega, mega prosta mapa, na którą naprawdę was zapraszam, no bo możecie fajne, fajne ilości expa pozdobywać. A to jest, myślę, że najważniejsze. No i co? Bardzo dziękuję za wam dzisiejszy film. Wbijajcie na Discorda, mam nadzieję, że się podobało i że tą mapkę odkryłem i możecie sobie na nią expić, wbijać i tak dalej. Także co, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko!